Polska znowu w blasku reflektorów. Ula Zawadzka, utalentowana aktorka i reżyserka, zdobyła serca widzów i krytyków zarówno w kraju, jak i za granicą. Jej dzieło, internetowy serial Lustrro, przyniosło jej zasłużoną nagrodę podczas prestiżowego festiwalu WebFest w malowniczej Toskanii, gdzie zdobyła wyróżnienie dla najlepszego serialu internetowego. To nie wszystko. Jej produkcja została także ujęta w oficjalnej selekcji festiwalu Die Seriale w Niemczech, który odbędzie się już w czerwcu. A dla Zawadzkiej to nie jest debiut. Osiem lat temu właśnie na tym samym festiwalu jej serial zyskał uznanie. W ostatnich dniach Ula miała zaszczyt wziąć udział w festiwalu L A WebFest, odbywającym się w słonecznym Los Angeles. To jeden z najstarszych festiwali poświęconych internetowym produkcjom filmowym oraz serialowym i co roku przyciąga twórców z całego świata. W trakcie tego wyjątkowego wydarzenia Zawadzka odebrała nagrodę za Lustrro, co jest kolejnym powodem do dumy dla polskiej kultury filmowej. Serial Lustrro to produkcja, która ma na celu dotarcie do życiowych doświadczeń kobiet, które doświadczyły zdrady. Składa się z jedenastu odcinków, z których każdy trwa około dwóch minut, co czyni go dość unikalnym w formie narracji. Co więcej, Ula Zawadzka wprowadziła nowatorską koncepcję zakończenia, oferując widzom aż trzy różne narracje. Każdy z oglądających może wybrać ścieżkę, która mu najbardziej odpowiada. Główna bohaterka, zdradzona żona, postanawia nawiązać przyjaźń z kochanką swojego męża z nadzieją na uratowanie swojego małżeństwa. Historia, która z pewnością porusza niejedno serce. W tytułowej roli możemy zobaczyć samą Ula Zawadzką, której aktorskie umiejętności nie są obce polskiemu widzowi. W obsadzie znalazły się także inne znane twarze, takie jak Karolina Dziuba, znana z serialu Zakochani po uszy, oraz Maria Broniewska. Warto zwrócić uwagę na Tomáša Kollárika, pochodzącego ze Słowacji aktora, który jest absolwentem krakowskiej P W S T i zyskał sympatię widzów dzięki roli policjanta w popularnym serialu M jak miłość. Fani Uli Zawadzkiej nie szczędzą jej gratulacji w mediach społecznościowych. W komentarzach czytamy: wielkie brawa, inspirujesz, czy najszczersze gratulacje, to świetna produkcja, co świadczy o dużym uznaniu, jakim cieszy się jej twórczość. Dzięki takim osiągnięciom jak Lustrro, polska kultura filmowa ma szansę na jeszcze większy sukces na arenie międzynarodowej, a Ula Zawadzka z pewnością na stałe wpisuje się w grono wspaniałych twórców, którzy promują nasz kraj za granicą.